Dobra, a więc generalnie tu jest tyle, kurwa, marynarek. Wszędzie są jakieś marynarki, kurwa. Sterta rzeczy. Sterta, kurwa, rzeczy. Kurwa, jakieś inne marynarki. I kurwa, to wszystko to są, kurwa, maseczki. Maseczki, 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 kurwa, całe kartony. Wszystko w maseczkach. Czekaj, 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 czekaj. Wszystko w maseczkach. Zeszyty, kurwa, wszystko. 2000 rok. Ej! I kurwa, tyle tego wszystko jest. Maszyny do szycia, ale pierdolka. Kurwa, wszystko tu jest. Kasy fiskalne, zdjęcia były.
Kurwa, świnie jebana. Kurwa, zobaczcie, ile tu jest maseczek w ogóle.
No tam są, kurwa, wszystko jest w maseczkach. Ała. Ała. Ej. Ktoś tu mefedron sprzedaje. Ej, czemu my tego nie tam odkryliśmy, gdy był, kurwa, koronawirus? Te maseczki wszystkie za, kurwa, 50 groszy sztuka. Macie już to w marynarce pierdoliło. Metki, wszystko, kurwa. Santanio jakieś, kurwa. Ej, Maciej? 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 Maciej, sprawdź w necie. Ej.
2002.
Już tutaj pokazałem. Sprawdź, ile takie marynarki kosztują, bo to są same tutaj z tego.
No to sprawdzę potem. Zabiorę to. Do mojej marynareczki to zabiorę.
Dobra, chodźmy dalej. Pokażcie. To Maciej ci zaświeci, czekaj. Cała, kurwa, hala w ciuchach. Dobra, chodź, pójdziemy tu najpierw. Tu jest dalej przejście. Chodź. Chodź najpierw tu i potem sobie się wrócimy.
Witamy do tamtej tajnej komnaty.
Tu już jest. Tu, ej, zakładkę. Maciej. Ej, tu jest I so creepy.
Ej, tu masz normalnie kubki.
Ej, wiem, jakimś trudem, kurwa, czy czymś.
Ej, tu masz normalnie kubki z żarciem. Pełne?
Nie.
Tu masz normalnie kubki z żarciem, chodźcie.
W środku.
Tam się patrz, ej, kurwa.
A co?
Ktoś tu mieszka.
Ej, tu jest jadalnia. Ja pierdolę.
Zeszyt wejść na zakład.
Jest w chuj ciekawych rzeczy. Normalnie są marynarki, kurwa, normalnie.
Ej, Maciej, morda!
W chuj masakra.
Ej!
Ciszej, kurwa.
Pójdziemy.
Tutaj ludzie wchodzą ostatni.
Dobra, schowamy. Obejrzymy tutaj wszystko.
Ej, wchodzili tutaj w 22 roku. Idziemy dalej, idziemy dalej.
Obejrzymy tutaj wszystko i przyjdziemy po was i wrócimy.
Zamknij mordę.
Dobra? Kurwa, zepsuła mi moje nagranie do chuja.
Ej, patrzcie to, kurwa, to są pełne kubki.
No.
Kawy jakieś, kurwa.
Czajcie to, że moja babcia może piła z jednego z tych kubków, kurwa?
A cześć, że to jest ostatnie tutaj wejście było w 2022 roku, więc zapalone.
Domyślam się.
Toaleta. To nie będziemy szczać.
Zobacz tutaj jakiś krem, kurwa, jest.
Dobra, chodźcie na
Kozie mleko.
papierek. O kurwa, i tu jest bruk. A tutaj byliśmy.
O, lubię ścianę tam.
To jest to, gdzie tutaj wchodziliśmy, kurwa.
Ej, weź to do
Ja pierdolę, ile tu jest materiału.
Oj, sorry. Ile miedzi, kurwa. To są same kable, wiecie, ile to jest miedzi, kurwa?
No chuj.
Same nitki, gąbki, kurwa.
Kurwa, materiału.
Wszystko tu jest. Ej, dobra, niech tu Nikola, kurwa, z Mają przyjdą, to będą se szyły, kurwa, cały czas.
Ej, tutaj próbowaliśmy wejść.
Tutaj wchodziliśmy.
Nie.
Nie?
Nie.
Ej, bo ja już nie wiem, to buty nawet, kurwa. Jest ktoś buciowy?
Maciej, buty zgubiłeś. Tutaj. Tutaj to już jest otwarte.
Nie?
Ale najpierw.
Biuro.
APP.
I biuro.
Nie, nie było.
Dobra, dokumentów może nie nagrywajmy.
Cukier, kurwa, pełen wszystko. Plany budowy jakieś. 2017 rok wrzesień. No to wszystko wygląda?
Ej, a to nie jest ten? To jest tu przecież.
Czekaj, kalendarz się zatrzymał tam, gdzie były ostatnie wejście, 2022 rok. Potem ich wyjebali.
Ej, patrz. To nie. To jest tu. To jest tutaj, gdzie są te drzwi srebrne. Gdzie próbowaliśmy wejść. To jest tutaj.
Dobra. Wiem, że co, że to jest jakaś nowa hala, czy co?
Ale patrz, ostatnie, cicho, ostatnie wejścia były w 2022 roku.
Ale... Wrzesień 2017.
Kalendarz też się zatrzymał na 2022 roku. Dobra, chodźcie, idziemy tam dalej.
Czyli ostatni raz ktoś tutaj wchodził w 2022 roku.
Tak.
Ej, a który? Ej, być może nie będzie nowego kalendarza. Nie, musi być.
Nie wiem, czy brat tego garniaka czy nie.
Na dwór. Tam są wyjścia na dwór.
Brat tego garniaka czy nie?
Pojebało cię.
No, nie też kurwa.
A naprawdę to nie jest takim garniakiem, czy nie?
Ta, przecież kurwa, cały, cały czas cię nagrywam, idioto. Ej, czego? Ej.
Nie, nie rób hałasu. Kurwa, Julek, widzisz, że klamka jest, to nie rób hałasu. Jakaś wełna tu jest, kurwa. Jest, kurwa, jeden znowu będzie kurwa drugi zachodu.
No tam też zauważyć, że nie było znowu tam
Powiem ci tak. No kurwa, na moim to znalazłem najlepszą kościową miejsce na schodach.
No.
A to wiecie, ile kosztuje jedna marynarka?
Co?
Cena 150. Taka jedna ma.
150 zł.
No tutaj też jest, a ty tutaj? Ej, a ty tutaj 220.
Kurwa, 220, 150.
Czyli to były droższe chuj, nie?
Ma, kurwa, całe stosy maseczek, kurwa, nie?
Patrz, koszule to jest Kurwa, patrz, się obsrałem. To jest
No raczej to i szyli maseczki, nie?
Ktoś nasrał w te maseczki. To wszystko, co tutaj jest, to są worki maseczek.
Jakby to musimy
Ale wiesz, do czego ta maszyna? To jest maszyna do produkowania tych takich słabych materiałów, które są tam. Oj, sorry. Które są tak, tam w workach,
A, tamte w rolkach.
Ja tam byliśmy, czy...
to jest maszyna do tego.
Jedno, my nie byliśmy. Tu jebie puszczoną kurwa.
To w ogóle nie wiem, jakimś trupem, kurwa.
Nie, to tam pan mówił, że trupem.
Na moje to jest pizdet, kurwa.
Kurwa, jebie tu, panowie.
Kurwa. To czekaj. Dziękuję bardzo za widzowie, za kurwa przybycie. Tutaj pozdrawia operator kurwa telefonu. No i z fartem siema.